Siema, witam was w kolejnym odcinku na Lootboxie, a dzisiaj byli deweloperzy Battlefielda z ich nową grą i serio, po sneak peekach wygląda ona nieziemsko, ale dzisiaj właśnie omówimy co nieco na temat tej produkcji. Dodatkowo Mafia 4, czyli gra, która nigdy nie była w trakcie tworzenia, Forza Horizon 5 otrzyma tłumaczenie na język migowy, EA Sports straci licencję na FIFA kosztem Take-Two, Gearsy 5 za darmo na PC-tach oraz Fable, który powstaje od lat. Co mogę rzec? Mam dla was pewien deal. Dawajcie, wbijcie tutaj 1000 łapek w górę pod filmem, a powiedzmy, że jutro odcinek pojawi się o 15:59. Wiecie, co macie robić, widzowie. Mogę jeszcze powiedzieć, żebyście zostawili subskrypcję z dzwonkiem i w sumie ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę Eneba.com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Nie da się ukryć, że nad Battlefieldem czuwa naprawdę masa osób. Każdy z nich odpowiedzialny jest za wybrany element rozgrywki i wiadomo, stara się tworzyć go do skraju swoich możliwości. Niestety, lecz kiedy jakiś deweloper nie wykazuje już takiego entuzjazmu lub nie przykłada się do projektów, to musi niestety opuścić firmę, bądź wziąć sobie wolne. Taka jest kolej rzeczy. Ja mam na przykład farta, bo do filmów nie przykładam się w ogóle, a dalej tutaj jestem. Dzwoni Patryk. Ale o czym my dokładnie teraz rozmawiamy? Ano, tak jak na wstępie. Byli deweloperzy BF-a postanowili rozpocząć pracę nad ich nową grą, a co za tym idzie, mają także swoje studio. Zwie się Embark Studios i daje wgląd w debiutancki projekt PvP z otwartym światem, o którym wciąż niewiele wiemy. Uważa się, że nadchodząca produkcja będzie darmową strzelanką kooperacyjną, a nowe zajawki mogą wskazywać, że już niebawem nadejdzie oficjalna informacja. Może teraz nieco o samym studiu. Sama grupa została założona przez Patricka Soderlunda, byłego wiceprezesa wykonawczego EA i dyrektora generalnego DICE. Rok temu leciutko zdradził, że około 200 osób pracuje nad kooperacyjną grą akcji free-to-play osadzonej w odległej przyszłości, w której gracze powinni współpracować, aby pokonać niemożliwe dla nich sytuacje. Od tamtej pory zespół niewiele mówił o grze w otwartym świecie, ale nadszedł w końcu ten czas. Twórcy pokazali na Twitterze nowy zrzut ekranu z nadchodzącego projektu. Jak widać na zdjęciu, oddział dobrze wyposażonych żołnierzy zbliża się do jakiejś futurystycznie wyglądającej bazy chronionej płotem bezpieczeństwa. Kilka dronów patroluje okolice, więc wydaje się, że grupa graczy knuje najlepszy sposób na infiltrację obiektu w ciemności nocy. Kolejny post zawiera krótki materiał filmowy przedstawiający różne lokalizacje gry, w tym niektóre duże przestrzenie zewnętrzne, a także obszary wewnętrzne. Jest mnóstwo fauny, takiej jak flamingi, różne warunki pogodowe i szeroki wybór terenu. Studio wykorzystuje silnik Unreal Engine w pierwszej swojej grze, a wygląda na to, że może to być po prostu Unreal Engine 5. Powiem szczerze, że jak na razie mało co wiemy, ale będziemy was o wszystkich newsach informować. Produkcja to jedna wielka niewiadoma, która w sobie skrywa masę sekretów, a sam zespół Embark Studios nie dostarczył żadnych dodatkowych informacji na temat tajemniczego projektu, lecz krąży już kilka teorii na temat tego, kiedy studio oficjalnie go ujawni. Niektórzy założyli, że nowe info planowane jest na rozdanie nagród The Game Awards 2021 w grudniu, podczas gdy inni sugerują, że twórcy mogą opublikować pierwszy rzut ekranu podczas 20. rocznicy Xbox Anniversary Celebration, która odbędzie się 15 listopada. Jednak wcześniej Microsoft powiedział, że gracze nie powinni spodziewać się żadnych nowych gier na wydarzeniu. No i co mamy o tym myśleć? Twórcy powoli stąpają, aby pokazać graczom ten projekt i dobrze. Mogą liczyć oni teraz na duże wsparcie fanów, aż do popełnienia jakiegoś jednego <laughs> dużego błędu. Natomiast nie wiem, czy 2K Games może liczyć obecnie na takie samo wsparcie. Temat jest co prawda bardzo rozległy i nie znamy szczegółów, ale niegdyś krążyły w sieci pogłoski na temat projektu Hangaru 13. Kilka miesięcy temu dużo mówiło się, że jest to nic innego jak nowa Mafia, czyli no Mafia 4, no. Wszystko wydawało się takie piękne. Tym bardziej, że 13 Hangar odpowiedzialny był za trzecią część Mafii oraz odświeżenie serii w edycji ostatecznej. Pokazywało to, że garażowi 13 zależy na tak dużej marce, jaką jest Mafia. No ale co mogę rzec? 4 lata pracy i tutaj, no właśnie to. Projekt trafił do kosza. No i teraz musimy rozkminić, że twórcy nigdy nie mówili nic o Mafii. Była to niezapowiedziana produkcja, która rozbudowywana była przez kilka lat. Informacja o anulowaniu tytułu pojawiła się w raporcie finansowym Take-Two, do którego oczywiście należy 2K Games. W dokumencie poinformowano, że projekt kosztował twórców aż 53 miliony dolarów. Jest to kupa kasy, jak na takie przedsięwzięcie, no ale co mogę poradzić? Głos w całej sprawie postanowił zabrać dziennikarz branżowy Jason Schreier. Reporter wyjaśnił, że niektórzy pracownicy Hangar 13 dowiedzieli się o anulowaniu gry z maili, a niektórzy dopiero wtedy, gdy przeczytali jego artykuł. Jest to naprawdę zabawne, że takie studio nie może poinformować wszystkich za jednym zamachem. Jason Schreier uważa, że wiele mówi to o zarządzaniu studiem i komunikacji wewnętrznej. No i jak mówi Insider, Hangar 13 w ogóle nie pracowało nad Mafią 4. Projekt, który pochłonął tak wiele pieniędzy, to inna gra o gangsterach o nazwie kodowej Vault. Tytuł miał być nastawiony na rozgrywkę multiplayer. Ostatecznie Take-Two porzuciło produkcję, która od początku mierzyła się z szeregiem trudności, a takim największym była oczywiście pandemia. Liczyliśmy na coś niesamowitego, a otrzymaliśmy, no właśnie nic nie otrzymaliśmy. Za to Forza Horizon 5 otrzyma coś, co jest naprawdę ciekawe. Rzecz jasna, produkcja ta ostatnio robi gigantyczny szum, przez to, że można w nią już grać. Grafika, jak i same dźwięki samochodów to cudo, ale ta nowa opcja pomoże wielu osobom. Jak pisze sam Microsoft, w jednej z najbliższych aktualizacji do Forzy wprowadzone zostanie tłumaczenie na język migowy, a dzięki tej funkcji podczas przerywników filmowych w prawym dolnym rogu ekranu pojawi się taka pani, która przetłumaczy wypowiedzi za pomocą migania. Opcja będzie jedynie dostępna w dwóch wersjach językowych, a mianowicie amerykańskim i brytyjskim. Warto powiedzieć, że mechanizm jest częścią udogodnień dla graczy z niepełnosprawnościami.
Deweloperzy przygotowali także inne mechaniki, które już teraz znajdują się w grze. Jednymi z nich jest na przykład narrator czytający teksty w menu, możliwość zmniejszenia tempa rozgrywki w trybie offline, bądź ustawienie dla daltonistów. Bardzo fajnie, że twórcy robią coś takiego i no dzięki temu nowi gracze będą odwiedzać produkcję. Oj, ostatnio dużo nieciekawych rzeczy dzieje się z FIFA. Oj, to dużo. Electronic Arts obecnie prowadzi ostre negocjacje z Międzynarodową Federacją Piłki Nożnej o licencję na nazwę FIFA. Nie trudno założyć, że obie strony mają wiele do stracenia, no ale walkę wygra tylko jeden. Rozmowy obecnie stanęły, można powiedzieć, w martwym punkcie, a wszystko przez wygórowane wymagania finansowe organizacji oraz różne wizje na temat wyłączności marki. Może stać się także niedługo wielka rewolucja FIFowa. Mówiło się dużo o nowych wydawcach, którzy mogą nabyć licencję. Prezes Take-Two niedawno udzielił bardzo wymijającej odpowiedzi na pytanie o nabycie kolejnych praw w świecie piłki nożnej. Wszystko to miało miejsce podczas publikacji raportu finansowego firmy, kiedy to dyrektor generalny Take-Two, Strauss Zelnick, zamiast odpowiedzieć wprost na pytanie o wykorzystanie sporu między EA a FIFA, postanowił nawiązać do wkroczenia przez firmę na rynek piłkarski poprzez zakup studia Nordeus. Tak jak zakłada masa osób, Take-Two po cichu rozpracowuje plan przejęcia praw do Fifki i lada moment mogą zaatakować. Kto wie, może nowa gra od 2K Games będzie za darmo? A jeśli nie, to spokojnie, bo gracze będą mogli także zdobyć Gears 5 totalnie za free. Microsoft postanowił przygotować specjalną ofertę w swoim sklepie dla osób, które wpiszą się do Xbox Insider Program. W tym celu należy wykonać kilka czynności, które zaraz powiem, ale trzeba zaznaczyć jeszcze jeden fakt. Według źródeł osoby, które posiadają obecnie Xbox Game Passa, tej jakże darmowej produkcji nie będą mogli odebrać. Dobra, zacznijmy od tego, że na początku trzeba pobrać najnowszą aplikację Xboxa. Po uruchomieniu należy skierować kursor w okolice ikonki powiadomień, gdzie znajduje się link do Xbox Insider Program. Następnie trzeba zapisać się do testów, a potem dołączyć do Xbox Accessibility Insider League, odszukać XEAL Gears 5 Accessibility, a następnie przypisać do swojego konta Microsoft Gears 5 za darmo. Trochę z tym zabawy jest, ale myślę, że warto. Dodam jeszcze na szybko, że Gears 5 obsługuje funkcję Xbox Play Anywhere, więc po odebraniu na PC powinna być również dostępna na konsolach Xbox One i Xbox Series X i S. Fable zostało ogłoszone w 2020 roku, ale to nie znaczy, że zespół Playground Games rozpoczął rozwój na krótko przed tym. W rzeczywistości twórcy pracowali nad tym projektem od co najmniej 4 lat, ale w tym czasie nie widzieliśmy zbyt wiele o tej serii gier. Tom Golton, główny inżynier w Playground Games, ujawnił na Twitterze, że od 4 lat pracuje nad kolejnym rozdziałem Fable i jest podekscytowany tą grą. Golton podzielił się kartą, którą otrzymał od studia, gratulując mu kolejnego roku służby. Główny inżynier nie wyjaśnił, na jakim etapie rozwoju dołączył do studia, ale można przypuszczać, że przedprodukcja do Fable miała miejsce wcześniej. Okazuje się, że zespół zaczął kształtować produkcję już w 2017 roku. Więc kiedy oczekiwać premiery? Powiem tak, rok 2022 może styknąć, ale to wciąż zbyt za wcześnie jak dla mnie. Dawajcie, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Fable. Czy graliście może w jakąś produkcję z tej serii? Wypiszcie komentarze, a ja się zwijam. Serwus!